Tak się ma dużo zajęć, proszę Państwa, na dziennikarstwie się studiuje.
Dobra, to jeżeli nie ma do roboty, to się nudzi.
Radio Conchita.
Takie, no, bez sensu w ogóle, nudna bez sensu.
Radio Conchita.
Pytanie, czy tu jest stolica?
Jesteśmy w Polsce, oni chcieli tu Amerykę, i tam do Ameryka byli.
To, to jest? To dobrze. Dokuczają bardzo? Nikt? Ja też nie. To dobrze, to dobrze. Tak, no to, to coś może zagramy jednak, coś takiego radosnego, chciałem takiego, ciśnienie słabe, prawda? O czasie, a której się wstaje do radia? A dlaczego? Ale to do której? Czwarta pięćdziesiąt trzy, to poranny w radiu której? To jest zaczynali, prawda? Już pan Jarosław był? I kto, kto najwyżej pana? Pani Krystyna, tak jest, pani Krystyna jest z wykształcenia polonistką, uczyła pamiętam, ona tu uczyła młodzież i no bardzo taka radosna. Wiemy, że w komunizmie, w komunizmie było bardzo ciężko nauczycielom iść na przykład do kościoła. Tak było to za Ukrainy, prawda? Tak, a ona, a ona chodziła bardzo śmiało do kościoła. I bardzo jawnie. Więcej takich ludzi też było tu w Toruniu. No ale tylko w Toruniu, w Polsce. No. Od początku radia, od początku radia pani Krystyna i inni jeszcze, no, bardzo szlachetni ludzie. Było dwudziestopięciolecie radia, myśmy ich nie podkreślali szczególnie tak, ale mam nadzieję, że ci, co są w radiu, to oni wiedzą, o co chodzi. I wiedzą, że służą Panu Bogu, tak. To tyle. No a teraz, no to cóż, zapraszam Państwa, zapraszam Państwa do telefonowania, co się dzieje w rodzinie Radia Maryja, a ja tu mam na dzisiejszy dzień spotkania, mam tutaj takie ogłoszenia. Sobota, zaraz, a piątek też mam piątek. Proszę Państwa, dzisiaj, dzisiaj są różne, różne spotkania, zapraszamy na te spotkania i dziękujemy, że to organizujecie, Rodzina Radia Maryja. Bardzo, bo to Radio Maryja jest silne ludźmi, proszę Państwa, silne wami wszystkimi. Inaczej byśmy nie dali rady. Można mieć ideę, można mieć fantastyczne idee, ale do, do realizacji potrzeba zawsze człowieka. I tak rodzina Radia Maryja. Powiedziałem, taka apostolska rodzina Radia Maryja. Dziękujemy oczywiście za modlitwę, bo wszystko się zaczyna od tego. Od modlitwy i jeżeli jest dobra modlitwa, to są i dobre czyny później. Dziękujemy. Tomaszów Mazowiecki dzisiaj od siódmej rano jest już w Jericho, w kościele Świętej Jadwigi Królowej. Bardzo taki przyjazny kościół dla rodziny Radia Maryja, dla Radia Maryja. I dziękujemy księdzu proboszczowi bardzo serdecznie. Od proboszcza zależy to już. O godzinie osiemnastej msza święta, adoracja Najświętszego Sakramentu w Strzałkowie. Jutro też w Strzałkowie, o, nie przepraszam, dzisiaj w Strzałkowie godzina piętnasta, adoracja Najświętszego Sakramentu, szesnasta msza święta. Codziennie różańc przed wieczorną mszą świętą. To jest kościół Świętej Doroty. Grupa adoracyjna w Bydgoszczy przy kościele Matki Bożej z Góry Karmel od osiemnastej trzydzieści dzisiaj. W Rzeszowie Bożego Ciała, osiemnasta. Zebrzydowice, Kalwaria Zebrzydowska, Kościół Trzeciego Upadku Pana Jezusa, piętnasta, adoracja, osiemnasta msza święta w intencjach starych, dwudziesta czwarta msza święta wynagradzająca Najświętszemu Sercu Pana Jezusa Niepokalanemu Sercu Maryi za grzechy nasze i całej ludzkości. Oczywiście intencje zawsze za papieża, Kościół Ojczyzna Episkopat Radia Maryja, Telewizją Trwam za nas Augustynów. W Łodzi u Świętego Jerzego, Kościół Garnizonowy, od piętnastej do siedemnastej trzydzieści dzisiaj adoracja. W Kolonii, uwaga, Kolonia Niemcy, Świętego Pawła, Kościół, godzina osiemnasta. W Ręcinie Świętego Stanisława Biskupa i Męczenników, godzina siedemnasta. I odbieram telefon, zapraszam bardzo. Teraz i zawsze, kto mówi skąd? Źle słyszę? Źle. Oczywiście będzie modlitwa w czasie różańca, tak? Tak, ale kiedy jest pogrzeb? O godzinie? Dziękuję bardzo, szczęśliwie witać.
Proszę Państwa, jutro w sobotę też spotkania, różne spotkania modlitewne, a w międzyczasie zapraszam do telefonowania. Telefony do studia Radia Maria w Toruniu sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć, do Polski Północy do Łodzi łącznie sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy pięćdziesiąt sześć, zaś z Polski Południowej kierunek pięćdziesiąt sześć, zaś z zagranicy sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy trzydzieści trzy i sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy sześćdziesiąt sześć, do Polski czterdzieści osiem, z Torunia pięćdziesiąt sześć. Telefon jak naszej rodziny pięćset trzydzieści sześć sześćset sto i pięćset trzydzieści sześć sześćset dwieście. I odbieram telefon, a w międzyczasie jutro Bydgoszcz, spotkanie modlitewne Msza Świętej Społeczności Matki Bożej Osobramskiej, godzina siódma trzydzieści. I proszę uprzejmie, słucham Radia Maria.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, kto mówi?
Jestem siostra Łucja.
Kto?
Jestem siostra Łucja. Ze Zgromadzenia Sióstr Rzeczników Witala Ekspert. Chciałam zapraszać młodzież.
Nie słyszę, nie słyszę, albo tu ja mam słabe te głośniki, albo pani niewyraźnie mówi. Nie wiem, kto mówi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kto mówi jeszcze raz?
Halo?
No słucham uprzejmie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, słucham.
Jestem siostra Łucja.
Siostra Łucja?
Tak, ze Zgromadzenia Sióstr Rzeczników Witala Ekspert.
Ale siostro, mówić do mikrofonu cały czas, nie odkładać, gdzieś tam patrzeć, bo ja usłyszałem siostra Łucja ze zgromadzenia i nic więcej, ja siostro źle słyszę.
Tak? A ja co mam robić?
No to dziękuję, proszę jeszcze raz się połączyć. Proszę bardzo, słucham Radia Maria.
Halo?
Proszę uprzejmie.
Wielkie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
Teraz zawsze.
Jestem Marta z Warszawy, z Ursynowa. Chciałam zgłosić rozliczanie P I T u na Fundację Nasza Przyszłość.
Tak jest.
Mój numer telefonu siedemset dwadzieścia.
Zaraz patrzę, czy, czy jest pani już u nas, czy nie?
Nie, nie.
To, nie?
W tym roku nie, nie udało mi się jeszcze dodzwonić.
To ja już patrzę, pod Warszawą wpiszę, tak?
Warszawa siedemset dwadzieścia, trzy dwa cztery.
Raz, chwileczkę, nie, muszę znajść, znaleźć Warszawę na, na tych listach, mam. Warszawa jest. Ursynów, tak?
Tak, Warszawa Ursynów. Można dostawiać P I T w sklepiku przy kościele Wniebowstąpienia Pańskiego w Warszawie na Ursynowie. W sklepiku przy kościele Pańskiego.
Przy kościele Wniebowstąpienia.
A dodatkowe informacje pod numerem telefonu moim siedemset dwadzieścia trzy dwa cztery osiem zero osiem.
A więc siedemset dwadzieścia trzysta dwadzieścia cztery osiemset osiem.
osiemset osiem. Pozdrawiam serdecznie ojca dyrektora i całą ekipę.
I pani Marta, tak? Pani Marta?
Tak, tak.
Bardzo dziękuję. I dziękuję za zrozumienie. To jest, to jest bardzo ważna sprawa. Proszę Państwa, wielu ludzi da radę. Wielu, wielu ludzi. Musimy dać znać wielu. I to są, to są takie grosze. I z tych groszy można uczynić coś wielkiego. No na przykład teraz widzę tu zerwany kłos na, na banerze portalu Radia Maryja. To jest też tak samo z tych, z tych groszy. Także bardzo dziękujemy. Te pieniądze, proszę Państwa, tak czy inaczej bierze, zabierze rząd. Ten jeden procent. Chyba że wy wskażecie na jakie cele. Organizacje pożytku publicznego, Caritas, inne organizacje. Są różne organizacje, w tym i Fundacja Nasza Przyszłość. A Państwo decydujecie na co. Proszę uprzejmie, słuchamy, Radio Maria.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
Teraz zawsze.
Z Ojcu kłania się Janina. Opiekunka Koła Przyjaciół Radia Maria przy Bazylice w Węgrowie.
A Węgrów, nie poznałem Pani, Pani Janiczku.
Bardzo miło rozmawialiśmy, proszę ojca, a nie wiem, dlaczego się stało, że, że, że nie mogliśmy się zobaczyć na koncercie Wojska Polskiego. Nie zostałam zawiadomiona, proszę ojca, tak, ale to już przeszło.
Jak nie zawiadomiona, że, że koncert był?
E, że były dla mnie miejsc. Nie chcę Węgrowie. Nie, nie dostawałam zaproszenia.
Proszę Pani, a Pani wie, Pani, Pani Janino, i właśnie taka organizacja, no niestety, nie, nie wiem kto, ale niektórzy zrobił rachunek sumienia z rodziny Radia Maria, parę, kilkanaście miejsc było wolnych. Mimo że weszli ludzie, którzy nie mieli, którzy nie mieli kart wstępu, przyszli, bo myśleli, że może uda się.
Nie mieli biletów i przyjechali teraz
I udało się, a więc ile miejsc byłoby wolnych? I to jest, to jest bardzo wielka nieodpowiedzialność. To nie jest, to, to taka, nawet jak się pobożnie modlą, to, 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 to psu na budy zawsze trafiają, tak jeżeli to nie wydaje aborcji.
E, wszystko proszę ojca rozumiemy, wszystko rozumiemy, wszystko rozumiemy, co dzieje się w kościele, co dzieje się w polityce, też staramy się rozumieć. To przeciwko Bogu, ale rozumu nie tracić, to czego ojciec dyrektor wzywa.
To jasne.
Proszę ojca, e, proszę ojca, e, proszę ojca, tak, nie, e, tak, proszę ojca, rodzina Radia Maria jest niesamowita, dziękuję za zerwany kłos, który wypuszczony w moim imię.
Pani Janino, wy robicie dużo dobrego w tym Węgrowie, w tej diecezji drohiczyńskiej, Pani.
Nazywa się Kongres w Węgrowie. Nie wiem, kto załatwił, czy ta szkółka, która ją wprowadza. Było dla mnie to miłe zaskoczenie, nie musiałam prosić. Przez Radio Maria nadałem komunikat. Sala była wypełniona, trzysta miejsc, ponad ludzi się nie zmieścili. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli, szczególnie mazowiecki mistrz, proszę ojca. pięćdziesiąt trzy osoby z panią Grażyną przyjechały, zwiedziło i to nasz piękny Węgrów. Ojca, ale tam na pewno inni czekają. W tej chwili wczoraj już był seans o godzinie szesnastej Wyrwanego Głosu. Dzisiaj jest o szesnastej.
Pięknie.
W sobotę i w niedzielę o szesnastej godzinie, kochani, dogodna godzina. Babcie, proście swoich wnuków, zabierajcie ich do kina, wsiadajcie do samochodu i za piętnaście złotych oglądacie przepiękny film o błogosławionej Karolinie Kuska. Proszę ojca, jutro msza nasza comiesięczna o godzinie wpół do ósmej. Intencja, które zalegają nasze serca.
Jest, proszę panią, wpół do ósmej jest.
Swoje ojca.
A, a powie modlitwa różańcowa.
Jest, a bądź świętej, cudowny nasz dziekan, ksiądz Leszek przepięknie rozważa z materiałów siatkówek Różaniec Fatimski, bo przecież mamy Matkę Bożą Fatimską. Dziękuję tym, którzy przyjeżdżają z sąsiednich parafii, jak w Rębku, jak w Wyszku Węgrowskim. Pozdrawiam wszystkich ofiarodawców, proszę ojca, jestem w biurze, przyjmuję pipy, podpisują ludzie, rozliczamy. Trzeci rok z panią Bogusią. W tej chwili pani Irenka przyszła, którą serdecznie pozdrawiam, siedzi w drugim lokalu. Szczęść Boże, ojciec, cudowny cały jutro.
Ja patrzę, patrzę się, czy mam was na liście Węgrów. Węgrów jest, proszę panią.
Jest, ojcze, jesteś, jesteśmy we wtorki i piątki, ojcze, jestem dla panów przy ścianie ze skarbowym urzędem, a naprzeciwko widzę kościół, naszą piękną barwną.
We wtorki i piątki. Ale, ale proszę panią, pani Janino, to jest w biurze pani senator...
Jaremka ma taki lokal, co się nazywa biuro, no.
Aha.
Ma teraz już od, od tego roku tutaj urzęduje i czeka na wszystkich, którzy rozwijają.
Pani senator Maria Cox, prawda? Tak.
Pani senator Maria Koc też, oczywiście tak, u niej też co trzeci raz.
A to jest inne jeszcze, tak?
E, to inne biuro. Vis-a-vis kościoła, naprzeciwko, naprzeciwko kościoła. Też nazywa się Rynek Mariacki, a moje przy kościele, e, ulica nazywa się Kościelna. Do mnie bliżej, zapraszam do mnie bliżej, pani senator.
To ja...
Nie wolno warsztat nad wiernymi obowiązkami, ani jej asystentów. Proszę się przyznać do współpracy Radio Maria.
Ale nie da, ale, ale to jest taki, to jest taki...
I pajaneczki.
Dobrze, pani Janina, ulica?
Kościelna, przy kościele i urzędzie skarbowym.
Bardzo pięknie. Pani Janino, dziękujemy także za to, że ten właśnie ten film. Dziękuję, szczęść Boże. I proszę Państwa, i proszę Państwa, jeszcze odnośnie tego filmu, to no, zachęćcie katechetów, nauczycieli, zachęćcie, proszę Państwa, zachęćcie księży, żeby młodzież, młodzież i módlmy się o księżach charyzmatycznych, młodzieżowców, a nie takie, no, już nie będę mówił, prawda? To trzeba naprawdę i modlić się o takich księży, modlić się. Żeby, no, jak tak rozmawiamy, tutaj przed chwilą rozmawiamy, to właściwie to trzeba też młodzież właściwie wychowywać, bo tak co dziesiąty potrafi pracować. Tak jak ktoś przed chwilą tu mówił w radiu. Pan Paweł, który jest od samego początku prawie radia, mówi, proszę ojca, mnie nauczyli pracy w domu i to mi się podoba. A jak tak patrzymy na rzeczywistość, to takie to rozpieszczone, rozmarzone, no to coś takiego to nie ma, nie ma ognia. Módlmy się o ludzi z ogniem i tak wychowujmy też ludzi. Proszę Państwa, Maria ciągle jeszcze raz mówię. Młodzież, młodzież, proszę Państwa, młodzież, jeszcze raz młodzież. Proszę bardzo, odbieram telefon.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz zawsze.
Kłania się Zofia z Biura Radio Maryja w Ostrowie Mazowieckiej.
Pozdrawiam Pani Zosiu.
Właśnie komunikat chciałam nadać, że w kinie w Ostrowie Mazowieckiej będzie grany film Wyrwany Kłos o błogosławionej Karolinie Kózkównie, więc tak, dziesiątego, jedenastego, dwunastego marca o godzinie piętnastej. Powtarzam, dziesiątego, jedenastego, dwunastego marca, to jest piątek, sobota, niedziela o godzinie piętnastej. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. No, City mi dalej wypełniamy już trzeci rok, tutaj zmiany nie ma. Druga i czwarta niedziela w Biurze Radio Maria od szesnastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści oraz telefon Zofia dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt cztery sześćset dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem. Powtórzę, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt cztery sześćset dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem. Jeszcze chciałam zaprosić.
A do Pani Doroty, Pani Zosiu?
To Dorota też wypełnia, jak coś do mnie zgłosi.
sześćset sześćdziesiąt siedem, Pani Dorota?
Tak.
dwieście trzydzieści sześć, osiemset osiemdziesiąt pięć.
Tak. Tak, tak.
Powtarzam, sześćset sześćdziesiąt siedem, dwieście trzydzieści sześć, osiemset osiemdziesiąt pięć.
Tak.
Kościół w Niewolnictwie Najświętszej Marii Panny przy Ołtarach.
Na święcie Marii Panny. Chciałam jeszcze zaprosić jutro o godzinie osiemnastej. Jest msza święta w intencji Radio Maria. O godzinie osiemnastej pełnimy posługę liturgiczną, następnie do godziny dwudziestej jest adoracja Najświętszego Sakramentu prowadzona przez rodzinę Radia Maria. Również bardzo serdecznie wszystkich zapraszam.
Jutro jest bardzo dużo spotkań też.
Jutro jest pierwsza sobota miesiąca, dlatego my mamy czas na pierwszą sobotę miesiąca, mamy mszę święte i adorację prowadzimy przez rodzinę Radia Maria.
Tak, i tu bardzo dużo spotkań i mamy przeczytane wszystko. Tak, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ostrów, Ostrów, Ostrów Mazowiecka.
Ostrów Mazowiecka.
Wy tam dużo dobrych rzeczy robicie. Tam, tam jest, tam jest takie muzeum też robicie, żołnierzy tych niesłomnych, wyklętych chyba.
No to się da, to to robimy. A do Muzeum Żołnierzy Niezłomnych to jest, nie robimy, u nas jest raczej Witold Pilecki, a Żołnierze Niezłomni to wiem, że jest w Ostrołęce.
Tak. A w Ostrołęce, tak.
Ostrołęce Żołnierzy Niezłomni, a u nas będzie tylko Muzeum Witolda Pileckiego.
No, to nie tylko, to aż, żeby to w każdej, w każdym mieście było w Polsce.
Tak.
A wy tam na tamtych stronach jesteście i wierzący w Pana Boga, i patriotyczni.
Ale u nas tak.
Tak, tak.
Także bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, pozdrawiam ojca, pozdrawiam całą rodzinę Radia Maria, wszystkich pełniących posługę w Radiu Maria.
Pani Zosiu, dziękuję serdecznie. A więc dzisiaj, jutro i w niedzielę film o godzinie piętnastej Zerwany Kłos.
Tak, tak, tak. To znaczy dzisiaj to jest dziesiąty, jedenasty i dwunasty marca.
No i... A dziesiąt, a, a to, to za tydzień, przepraszam, za tydzień.
Piątek, sobota, niedziela. dziesiąty, jedenasty, dwunasty marca o godzinie piętnastej, Zerwany Kłos w Ostrowie Mazowieckiej.
Dziękuję, z Panem Bogiem.
Dziękuję.
Następny telefon, proszę bardzo.
Panu Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
Panie Łukaszu, witam serdecznie. Niech żyje Radom.
Witam serdecznie Ojca i wszystkich radiosłuchaczy. Drogi Ojcze, Szanowni Państwo, chciałbym przekazać również dwa ogłoszenia dotyczące jednego procenta podatku na rzecz Fundacji Nasza Przyszłość. Jedno będzie dotyczyć Radomia, drugie będzie dotyczyć Warszawy. Zatem w Radomiu zapraszamy wszystkich zainteresowanych uzyskaniem pomocy przy rozliczeniu swojej deklaracji podatkowej do biura poselskiego pana posła Wojciecha Skurkiewicza. Biuro to mieści się w Radomiu przy ulicy Rynek dziewięć. Czynne jest od poniedziałku do piątku. Ja osobiście pełnię dyżur w każdy poniedziałek i w każdy piątek od godziny dziewiątej do godziny piętnastej. W pozostałe dni tygodnia możecie Państwo również w tym przedziale czasowym pozostawić swoją deklarację do rozliczenia i będzie do odbioru w poniedziałek bądź piątek. Czyli powtórzę, poniedziałek, piątek, Rynek dziewięć, Radom. Z kolei pomagam od wtorku do czwartku w Warszawie. Pełnię dyżur w środę w kościele Świętego Krzyża na Krakowskim Przedmieściu, wejście od ulicy Traugutta, to jest kancelaria parafialna tego kościoła, w każdą środę od godziny trzynastej do godziny piętnastej. A jako wolontariusz pomagam również Państwu przy rozliczeniach podatkowych. Dla, dla ułatwienia kontaktu z moją osobą podaję numer telefonu do mnie, to jest sześćset sześćdziesiąt osiem pięćset siedem sześćset sześćdziesiąt siedem. Powtórzę, sześćset sześćdziesiąt osiem pięćset siedem sześćset sześćdziesiąt siedem. Dziękuję Ojcze za możliwość przekazania tych ogłoszeń, serdecznie pozdrawiam i zachęcam jeszcze raz do przekazania jednego procenta podatku na rzecz Fundacji Nasza Przyszłość.
Pa, panie Łukaszu, panie Łukaszu, jeszcze w Radomiu u pana posła Zbigniewa Kuźmiuka, Rynek dziewięć, drugie piętro, od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do piętnastej i tam e, jeszcze przy Pałac Świętego Jana Chrzciciela, tak.
Ojcze, tutaj wkradł się jakiś błąd, nie wiem dlaczego. Zrezygnowaliśmy z soboty, bo to jest w sobotę tam, o czym ojciec chce powiedzieć zapewne, w tym Radomiu Przyjaciół Radia Maryja. Tam niestety nie przyjęło nam warunki, nie mamy komputera w tym biurze i to bardzo nam utrudniało rozliczanie, dlatego tak, tak, tam nie ma, bo to jest prawdopodobnie zostało skopiowane to ogłoszenie z tamtego roku.
Czyli nie ma tam, tak? Dobrze. No możliwe, wie pan. No dlatego bardzo ważna jest taka czujność, prawda?
Tak, tak, tak. Oczywiście.
Bardzo dziękuję. Panie Łukaszu, no i ślub kiedy?
Dziękuję, z Panem Bogiem, ojcze.
Kiedy ślub?
Jeszcze raz, przepraszam, nie słyszałem.
No kiedy ślub?
Kiedyś ojcze dwudziestego drugiego lipca.
No dobrze pamiętam.
Dobrze, dziękuję bardzo i do miłego zobaczenia, ojcze.
Pięknie. Szczęść Boże, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.
Proszę Państwa, słucham następny.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Mówi Albina z terenowego biura Radia Maria z Choszczna. Chciałam przekazać na antenę informację, że my również jako biuro włączamy się w pomoc w rozliczaniu P I T ów dla osób, które chcą przekazać jeden procent na rzecz Fundacji Nasza Przyszłość. Księża obu parafii ogłosiłem tę informację, niemniej jednak dla tych wszystkich, którzy nie e, usłyszeli właściwie, e, pragnę poinformować, że e, wystarczy złożyć rozliczenie z zusu e, w kiosku parafialnym przy parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Choszcznie. Tam odbieramy, naliczamy i przekazujemy. Znaczy pomagamy w rozliczeniu. E, to wszystko. Chciałam, nie będę zabierała więcej e, czasu, może inni chcą się włączyć. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Z Panem Bogiem.
A kto mówi? Pani Albina.
Albi? Tak, Albina.
A czy Pani Albino, wybiera się Pani do Szczecina?
Wybieram się, tak, wybieramy się z księdzem, z proboszczem, z dwoma samochodami, trochę naszych
Bardzo dobrze. No i koncert jest, proszę Państwa, przy okazji już mówię, w Szczecinie. W Szczecinie, proszę Państwa, nie, a tak, nie Filharmonii.
Filharmonii.
Operze na Zamku.
W operze na zamku, a to Kazimierz poinformował, że w Filharmonii.
Miało być, ale kochana, miało, miało być, tak, Pani Albino, proszę posłuchaj, miało być Filharmonii, ale tam ci kodziarze z Filharmonii, no tak robili, tak kręcili, żeby to nie wyszło.
Dobrze, dziękuję za Bo myśmy tam błądzili po tym.
Dziękujemy panu wojewodzie, że starał się, no ale ci tam kodziarze zadziałali. Wie pani? Wszystko im przeszkadzało, że tam, że sceny ktoś spadnie, że to, że tamto, a później powiedzieli, że oni muszą mieć próbę w poniedziałek do godziny czwartej po południu, a w poniedziałki normalnie Filharmonia ani opery w teatrze nie pracują i dlatego robimy w poniedziałek. No ale to...
No na szczęście pan Kazimierz o tym wie.
No na pewno wie, także to potelefonujcie sobie i żeby w Filharmonii byłoby coś około tysiąc miejsc, a w operze jest około pięćset, także, no ale zapamiętajcie, kto przeszkadzał. Zapamiętajcie, zapamiętać, tak. To demokracja, oni mają demokrację. Obrońcy demokracji. No, to są obrońcy swojego, no, no, swoich biznesów przede wszystkim, a nie Polski. Dziękuję, Pani Albino.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego i proszę uważać.
Wszystkich serdecznie pozdrawiam.
Dobrze. I proszę Państwa, ci, którzy wybierają się, dostali jakąś kartę wstępu, jeżeli nie mogą jechać w Szczecinie, uwaga, Szczecin, nie mogą jechać na ten koncert, to niech zrobią wszystko, żeby oddać ten, ten, ten kartę wstępu, niech ktoś inny. To jest bezpłatne. I tak jak zrobiliśmy koncert w Warszawie, kiedyś koncert Teatru Polska właśnie, to jest kontynuacja tych koncertów. Proszę Państwa, w każdym razie, no, jeżeli, jeżeli, proszę Państwa, tak, jeżeli nie możecie jechać, to oddajcie i, i, i żeby inni byli, żeby nie było pustych miejsc, tak jak było, jeszcze kilkanaście zostało miejsc pustych w Warszawie, w, w Teatrze Wielkim. To organizujemy to wielkim wysiłkiem, organizujemy dla tych, którzy są wykluczeni. Bo to jest wykluczenie. Tak samo poniewierali kiedyś tak z pogardą mówili pohorowe berety, to jest takie stygmatyzowanie. No to nie, to są ludzie pełnoprawni, może ich nie stać na teatr, na, na takie historie, dlatego robimy. Jako wyraz wdzięczności dla całej rodziny Radia Maria. To będzie też transmitowane, ale transmisja telewizji tego nie oddaje. Trzeba być. Tam nawet człowiek w telewizji wygląda często mniej korzystnie niż w naturze. Tak się to zobaczy. Proszę Państwa, i teraz może parę informacji posłuchajcie. Rodzina Radia Maryja to ci, którzy w jakimś sensie są w szkole Matki Najświętszej. Pragną być ewangelizowani, obdarzani Bożą nauką, mądrością, Bożą i ludzką. A jeśli ktoś jest obdarowany i ma świadomość tego obdarowania, to jest wdzięczny i chce obdarowywać innych tym, co sam dobrego otrzymał. Jesteśmy ewangelizowani, obdarowywani Bożą mądrością już ponad dwadzieścia pięć lat. Czy to już nie czas, by stać się jeszcze bardziej ewangelizatorami? Postawmy sobie każde pytanie. Jak ewangelizuję w swojej rodzinie, w swym środowisku? Co robię dla ewangelizacji Polski i świata, wszystkich Polaków, w ojczyźnie i świecie? My, wierzący Polacy, jesteśmy pokoleniem Jana Pawła drugiego. Nie tylko wielu pamięta go, ale kocha i bardzo ceni. Rodzina Radia Maria to w jakiś sposób rodzina, a więc siostry i bracia Jana Pawła drugiego. I stąd Bractwo Świętego Jana Pawła drugiego. W Radiu Maria i Telewizji Trwam przypominamy jego postać i naukę, jego nauczanie także nas Polaków. Szczególnym miejscem jego nauczania jest w Toruniu Wotum Wdzięczności za Świętego Jana Pawła drugiego. I tak Torunianie i mieszkańcy okolic są szczególnie obdarowani, ale i wezwani, by tym darem obdarowywać innych. Pomyśl, czy ty nie jesteś do tego wezwany? Czy nie powinieneś już coś czynić dla obdarowywania prawdą Ewangelią innych? Może nie możesz jechać na misję, nie możesz głosić kazań, ale szczególna okazja jest przybywanie do tego sanktuarium wielu z Polski i świata. I potrzeba tych ludzi do Przyjąć tu, w sanktuarium. Może powiedzieć im, natchnąć ich, o co w tym sanktuarium chodzi, przypilnować relikwii świętego Jana Pawła drugiego. Przyjąć tych ludzi, jakby przyjął Jan Paweł drugi i powiedzieć to, co on by powiedział. Jest to też okazja do szczególnego przebywania z Najświętszym, przy tym obrazie, przed którym on modlił się cały pontyfikat. Czekamy na chętnych, na takich chętnych, którzy chcą przyjmować ludzi przybywających do sanktuarium, tak jakby przyjął Jan Paweł drugi, w jego imieniu niejako przyjmować. Zapraszamy do Bractwa Świętego Jana Pawła drugiego i zapraszamy zwłaszcza Torunian i wszystkich z okolicy, którzy mają taki dar, którzy chcą służyć innym z miłością, z wielką kulturą. Informacje pod numerem telefonu sanktuarium sześćset dziewięćdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt osiem dwieście czterdzieści siedem. Powtarzam, sześćset dziewięćdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt osiem dwieście czterdzieści siedem. osiemnastego maja, pierwszą rocznicę konsekracji sanktuarium Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła drugiego o godzinie dwunastej będzie uroczyste przyjęcie do Bractwa Świętego Jana Pawła drugiego. Uroczyste, a więc podkreślenie, że jesteśmy braćmi i siostrami Jana Pawła drugiego. Mszy świętej będzie przewodniczył i Słowo Boże wygłosi ksiądz biskup Józef Zawitkowski. Zapraszamy serdecznie. I przypominam jeszcze raz telefon do sanktuarium sześćset dziewięćdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt osiem dwieście czterdzieści siedem. Powtarzam, sześćset dziewięćdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt osiem dwieście czterdzieści siedem. Zapraszamy do współpracy. I ten głos, który słyszycie Państwo, to właśnie Jana Pawła drugiego też. Warto zbierać różne materiały o Janie Pawle drugim, jego dzieła, a nawet śpiewy z nim. Można nagrywać sobie, proszę Państwa, w telewizji Trwam każdej niedzieli o trzynastej trzydzieści, popatrzcie w programie, kiedy jest powtórka, chyba we wtorek przed południem powtórka, są spotkania z Janem Pawłem drugim w Polsce. Proszę Państwa, mieć to później dla siebie w domu, dla pokoleń następnych, nagrać sobie po prostu. I tak szerzymy to, tę postać, przybliżamy, przybliżamy nauczanie. Naszego brata przecież. To był nasz brat, a teraz jest w niebie. I stąd Bractwo Świętego Jana Pawła drugiego, Polska Jana Pawła drugiego. Zapraszamy. Proszę Państwa, za chwileczkę jeszcze jedna ważna informacja, ale dziękujemy tym, jeszcze chciałem podziękować tym, którzy wspierają Radio Maria Telewizję Trwam, naszą uczelnię. Wiecie Państwo, że to żyje tylko dzięki łasce Bożej i współpracy ludzi. Słuchasz, patrzysz, to czy pomagasz? Jak to się ma utrzymać? Słuchasz może tych, którzy kłamią tam i wygadują różne głupstwa, tak jaka to, jacy to my bogaci jesteśmy. To są ci, którzy chcą, żeby zniechęcić ludzi i żeby to radio padło z braku środków, czy Telewizja Trwam. Dziękujemy najpierw tym, którzy, odczytam parę nazwisk z Oświęcimia, tych, którzy wspierają wykończenie już teraz sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego tutaj w Toruniu. I tak pani Gołębiewska Maria, Gawęda Aniela, Jaszczuł Maria, Józef Kamińska Anna, Kozłoń Zofia, Baka Andrzej. I na Radio Maria parę nazwisk odczytam w tej chwili. Zaraz parafia w Krakowie, osiedle Kalinowe. To jest naraz Świętego Józefa. I tak pani, pani, pani Leokadia Bargieł, Bugajska Anna, Chlabat Marta, Kręcosz Kazimiera, Miśkiewicz Maria, Piotrowicz Janina, Pytel Stefan, Lopez Zofia. Na razie tyle, dziękujemy wszystkim. I proszę Państwa, jeszcze jedna bardzo ważna informacja, jeszcze żegnam. Idę w tej chwili do, tam do biura budowy, bo e, przygotowujemy, m, kontynuujemy budowę tego pawilonu, w którym będziemy przyjmować pielgrzymów, będzie można wypić herbatę, kawę, e, książkę kupić, sanitariaty, wszystko tak razem. To musi być jakoś przyzwoicie, to jest dwudziesty pierwszy wiek, a nie taki Polska. I to jest Polska, w Polsce, to co w polskiej katolickiej powinno być porządnie. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, współpracownicy Radia Maryja i Telewizji Trwam. Od paru lat prosimy o podawanie nazwisk tych, którzy ratowali Żydów podczas drugiej wojny światowej od śmierci z rąk Niemców. Jest już zgłoszonych ponad czterdzieści tysięcy nazwisk tych bohaterów, choć rozpoczęliśmy tę akcję sześćdziesiąt siedem lat po wojnie, a więc wielu świadków tych Heroicznych czynów zmarło i już wielu nie będzie można ocalić od zapomnienia. Obecnie Instytut imienia Świętego Jana Pawła drugiego Pamięć i Tożsamość, który powołała pierwszego stycznia tego roku Fundacja Lux Veritatis, również opracowuje dokumentację dotychczas niezgłoszonych na nasz apel bohaterów ratujących Żydów. Prosimy, nie odkładajcie Państwo na później, lecz zgłaszajcie teraz nazwiska tych bohaterów, o których wiecie, ocalmy ich od zapomnienia. Niech będą oni jak światło dla następnych pokoleń. A oto numer telefonu dla tej akcji: pięćdziesiąt sześć sześćset dziesięć osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Powtarzam, pięćdziesiąt sześć sześćset dziesięć osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Telefon czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do czternastej trzydzieści. Jeśli telefon jest zajęty, prosimy próbować aż do skutku. Bądźmy cierpliwi. Centrala nasza przyjmuje tylko telefony niezastrzeżone. Jeszcze raz przypominam numer telefonu do tej akcji Ocalić od zapomnienia: pięćdziesiąt sześć sześćset dziesięć osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Powtarzam, pięćdziesiąt sześć sześćset dziesięć osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Także numer podawany we wtorkowej audycji Ocalić od zapomnienia jest aktualny. To jest inny numer, ale również aktualny. Bóg zapłać za zrozumienie i współpracę. Razem możemy uczynić wiele. Ocalmy od zapomnienia tych wielkich bohaterów, męczenników drugiej wojny światowej za innych ludzi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Maria zawsze dziewica. Zapraszam bardzo serdecznie na medytację. Dziś według wskazań świętego Alfonsa Marii Liguoriego, założyciela Zgromadzenia Najświętszego Odkupiciela Zgromadzenia Redemptorystów. Stajemy przed Tobą, Panie. Uf mi Twoje wielkie miłosierdzie, że napełnisz nas, nasze serce pokojem. Wyznajmy naszą wiarę w Ciebie, Panie. Adorujemy w naszym życiu Twoją kochającą obecność. Ty, Panie, nas bardzo kochasz, dałeś nam świadectwo swojej męce, śmierci, zmartwychwstaniu. Ty przyszedłeś na ten świat, aby być dla nas drogowskazem, pomóc nam żyć w prawdzie. Dlatego ten czas teraz na medytacji pragniemy przejść razem z Tobą, by uczyć się od Ciebie miłości, przebaczenia. Świadomi jesteśmy też i naszych błędów, słabości, tego, że nie dorastamy, nieustannie musimy dojrzewać do wiary, miłości, zaufania, tego, że Ty nas prowadzisz do bezpiecznego celu, bezpieczną drogą. Mario, nasza Matko, pomagaj nam modlić się, rozważać się, rozmyślać nad słowem, które Bóg kieruje, tak jak do Ciebie, tak i do każdego z nas, do naszego serca, abyśmy w tym sercu też, w tym, tym słowie, mm, szukali pociechy, drogowskazów. Jezus przybył do Jerozolimy i wszedł do świątyni. Obejrzał wszystko, a że pora była już późna, wyszedł razem z dwunastoma do Betanii. Nazajutrz, gdy wyszli z Betanii, poczuł głód, a widząc z daleka figowiec okryty liśćmi, podszedł ku niemu zobaczyć, czy nie znajdzie czegoś na nim. Lecz podszedł bliżej, nie znalazł nic prócz liści, gdyż nie był to czas na figi. Wtedy rzekł do drzewa, niechaj już nigdy, nigdy nie je z ciebie owoców. A słyszeli to jego uczniowie. I przyszedł do Jerozolimy. Wszedł do świątyni, zaczął wyrzucać tych, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni, powywracał stoły tych, co zmieniali pieniądze i ławki sprzedawców gołębi. Nie pozwolił też, żeby ktoś przyniósł sprzęt jakiś przed świątynię. Potem uczył ich, mówiąc, czyż nie jest napisane, mój dom ma być domem modlitwy dla wszystkich narodów, lecz wy uczyniliście go jaskinią zbójców. Kiedy doszło to do arcykapłanów i uczonych w piśmie, szukali sposobu, jakby go zgładzić. Czuli bowiem lęk przed nim, gdyż cały tłum był zachwycony jego nauką. Gdy zaś wieczór zapadł, Jezus i uczniowie wychodzili poza miasto. Przechodząc rano, Ujrzeli figowiec uschły do, od korzeni. Wtedy Piotr przypomniał sobie, rzekł do niego: Rabbi, patrz, figowiec, który przekląłeś, usechł. Jezus im odpowiedział: miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, kto powie tej górze: podnieś się i rzuć w morze, a nie wątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni mu się to, mówiąc, tak się stanie. Dlatego powiadam wam, wszystko, co poprosicie w modlitwie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli macie coś przeciw komuś, aby także Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam wykroczenia wasze. Całe to wydarzenie zostało wpisane w kontekst objawienia, które Jezus doprowadza, czy pragnie doprowadzić do końca. Czas wiary jest bowiem czasem zbawienia. Mniej istotną jest sprawa chronologii pewnego czasu. Jezus pokazuje, że Ojciec obecny w nim odczuwa głód, lecz pragnie nie, nie pokarmu, nie napoju, ale miłości, sprawiedliwości, prawości, szacunku dla Jego domu. Stąd to oburzenie na profanowanie Jego świątyni, na profanowanie tego miejsca. Zresztą owym świętym miejscem jesteśmy my sami. Dziś możemy zadać sobie pytanie, co z tej lekcji wypływa, czy wynika dla nas. Choćby to, że aby zaspokoić ów głód, pragnienie, każdy czasem, każdy czas jest dobrym czasem. Każde miejsce jest dobrym miejscem. Bóg przecież pragnie naszej wiary, naszej szczerej ufności, a nie zimnych, wyrachowanych kalkulacji. Oczekuje naszego miłosierdzia, któremu nie obce są przebaczenie i pielęgnowanie nadziei. Pomyślmy o naszym sercu. To z głębi naszego serca wypływa modlitwa, miłość, zaufanie. To ono ma być, to ono ma być przyjaznym, przyjaznym domem, przyjaznym miejscem. Nie może być siedliskiem nieufności, czy zabiegania, zakazanych działań. Nie możemy też powiedzieć, że coś nie jest możliwe, skoro prosi o to coś sam Jezus, nasz Pan. A On zna nasze możliwości, szczególnie te, które my sami ignorujemy lub często zagłuszamy. To Jego wezwanie na dziś może przebudzić albo pobudzić nas, przywrócić nas samym sobie. Pomyślmy, co czynimy z tym słowem, które dziś słyszymy. Twoja prośba, Panie, jest słowem życia. Ty nie prosisz o czynienie rzeczy niemożliwych. Stwarzasz nam takie możliwości. Twoje słowo poruszało. Trudno może jest nam nieraz wejść w logikę Twojego widzenia, Twojego, Twojego słowa, które odnawia całe stworzenie. Wlewa w nie zaczyn łagodności, posłuszeństwa, przemiany, zgody.
Jak mam rozumieć te słowo Twoje, Panie? Czego Ty ode mnie spodziewasz się w tym momencie, w tej chwili? Pytanie, czy ja w moim życiu, w relacjach z drugim człowiekiem, w wyborach, w decyzjach kieruję się życiem tym, które Ty mi dałeś, życiem pełnym miłości, oddania. Czy ja chcę, aby ono takie było? Czy ja zabiegam o to, by moje serce, bym ja był świątynią Twoją, byś miał zawsze miejsce w moim sercu, w moim życiu? Proszę Cię, Panie, o światło, o wytrwanie, o dar ducha miłości, wielkoduszności, abym nie zamykał się, nie bał, nie lękał, że za dużo będziesz ode mnie wymagał, że to za wysoka poprzeczka. Matko Najświętsza, i do Ciebie zwracam się o pomoc, bym tak jak Ty potrafił mówić tak na każde wyzwanie, bym pragnął pełnić wolę Boga. Proszę Cię, Panie, też o łaskę wierności postanowieniom, bym odważnie czynił każdy krok w moim życiu, bym strzegł powołania, bym był jemu wierny, bym pragnął być Ci, Panie, posłuszny. Bardzo dziękuję za wspólną medytację. Jest dwunasta. Tu Radio Maria Katolicki Głos w Twoim domu. Rozważmy wspólnie na tajemnicę wcielenia Syna Bożego. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz serca nasze, abyśmy którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiecznyjska niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Modliła się Monika z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Trzy minuty po dwunastej, czytanie wiadomości przedstawia Justyna Kędra i Piotr Grzesina.
W Warszawie trwa konferencja poświęcona przyszłości polityki spójności Unii Europejskiej po dwa tysiące dwudziestym roku.
Do dzieła dziobie ponad dwustu samorządowców z krajów wspólnoty.
Celem polityki spójności jest zapewnienie pomocy w formie dotacji dla regionów Unii Europejskiej. Uczestnicy konferencji starają się odpowiedzieć na pytanie, jak ta polityka powinna wyglądać po roku dwa tysiące dwudziestym, zwłaszcza w kontekście kryzysu gospodarczego i finansowego, które pogłębiają różnice między regionami. Musimy położyć nacisk na wspieranie innowacji w miastach i regionach, wskazała Corina Cretu, unijna komisarz do spraw polityki regionalnej. Naszym zadaniem jako liderów politycznych jest oczywiście mocne wspieranie tego kierunku dla tych, którzy ciężko pracują dla Europy. Naszym zadaniem jest stworzenie regulacji elastycznych, skutecznych i prostych. Musimy harmonizować zasady przyznawania funduszy europejskich. Jak podkreślił wiceminister rozwoju Paweł Chorąży, polityka spójności to ten aspekt członkostwa w Unii, który jest najbardziej odczuwalny przez Europejczyków.
To jest chyba ten, ten kierunek, który powinien być kontynuowany. Szukania połączeń polityki spójności z tymi celami, z tymi priorytetami, które są celami ogólnoeuropejskimi. To, co jest problemem całego budżetu europejskiego, to jest nadmierna rola audytu, nadmierna rola, rola kontroli.
Obecna, trwająca od dwa tysiące czternastego roku perspektywa unijnej polityki spójności kończy się właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Dzisiejsza konferencja to jedno z wielu wydarzeń wpisujących się w szeroką debatę na temat kształtu nowej perspektywy na lata dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Z Warszawy dla Radia Maryja, Zuzanna Dąbrowska. Prokuratura Regionalna w Rzeszowie zawnioskowała o uchylenie immunitetu byłemu prezesowi Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Prokuratura chce też uzyskać zgodę na jego zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie.
Wniosek w tej sprawie prokuratura skierowała dziś do Sędziowskiego Sądu Dyscyplinarnego. Sprawa dotyczy przywłaszczenia co najmniej siedemnastu milionów złotych na szkodę Sądu Apelacyjnego w Krakowie.
Prokuratorzy dysponują niezbitymi dowodami świadczącymi o tym, że ówczesny prezes tego sądu brał udział w zorganizowanej grupie przestępczej, przyjął łapówkę o wartości ponad trzystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy złotych, uczestniczył w tak zwanym praniu brudnych pieniędzy i przekroczył uprawnienia związane z pełnioną przez siebie funkcją.
Byłemu prezesowi Sądu Apelacyjnego w Krakowie grozi za to do dwunastu lat więzienia.
Solidarność podtrzymuje stanowisko, aby zakaz handlu obejmował cztery niedziele w miesiącu, powiedział Jerzy Smola, wiceprzewodniczący Małopolskiej Solidarności.
Za dwa, trzy tygodnie Rada Ministrów zajmie stanowisko wobec obywatelskiego projektu w tej sprawie, poinformował rzecznik rządu Rafał Bochenek. Dodał, że rząd jest za ograniczeniem handlu w niedzielę, ale na pewno nie podprze karania więzieniem tych, którzy naruszaliby ten zakaz. Celowo należy też doprecyzować, jakich podmiotów ma dotyczyć zakaz i czy zwolnione z niego byłyby na przykład stacje benzynowe czy apteki.
Solidarność na razie nie wie, jaki będzie ostateczny kształt ustawy, czeka na ustalenia rządu, podkreślił Jerzy Smola, wiceprzewodniczący Małopolskiej Solidarności.
Do Solidarności nie wpłyną jeszcze ten projekt. Nasze stanowisko jest tutaj jednoznaczne. Myśmy zbierali podpisy pod referendum o cztery wolne niedziele i dalej za to mocujemy. Zresztą byłoby to nieuczciwe w stosunku do tych, którzy podpisali, że nagle zmieniamy jakby nasze zasady, no, które staraliśmy się referendum. Wypowiedzi pana wicepremiera czy pani minister sygnalizują jakiś tam problem, który będzie rozstrzygany na poziomie rządu. Jaki będzie ostateczny kształt, nie wiemy, dostaniemy projekt opinii, będziemy się nad tym zastanawiać na Komisji Krajowej i opiniować ten projekt.
Zgodnie z obywatelskim projektem zakaz handlu w niedzielę miałby dotyczyć większości placówek handlowych. Przewidziano jednak szereg odstępstw od tego zakazu.
Handel w niedzielę, jak wynika z projektu, mógłby się odbywać między innymi w aptekach i punktach aptecznych.
Pracownicy ratusza w Gaggenau w zachodnich Niemczech zostali dziś ewakuowani z powodu zagrożenia bombowego. Anonimowy telefon ostrzegł przed ładunkiem wybuchowym podłożonym w budynku.
Rzecznik policji w Offenburgu poinformowała, że budynek ratusza jest przeszukiwany przez funkcjonariuszy z psami tropiącymi. Dotychczas nie znaleziono żadnego podejrzanego ładunku.
Władze Gaggenau nie zezwoliły wczoraj na spotkanie ministra sprawiedliwości Turcji ze zwolennikami w miejskiej hali. Anonimowy rozmówca akcję uzasadnił właśnie postawą lokalnego magistratu.
Rzecznik prezydenta Turcji Recepa Tayyipa Erdoğana wcześniej nazwał decyzję niemieckiego rządu skandalem.
Jak podała turecka agencja prasowa, niemiecki ambasador został wezwany do M S Z w Ankarze.
Dziś w kraju zachmurzenie małe i umiarkowane w strefie nadmorskiej oraz na północnym wschodzie Polski zachmurzenie.